Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym dniu Tygodnia Mediacji. Dziś mamy mówić sobie o kolejnych rodzajach mediacji, mediacji w zakresie prawa cywilnego. Jak już mówiłam wcześniej, mediacje są, proszę Państwa, najbardziej i najszerzej opisane właśnie w kodeksie postępowania cywilnego. To jest artykuł 183. Tam Państwo znajdziecie wiele szczegółów dotyczących procesu mediacji, wymagań wobec mediatorów, jak się zaczynają mediacje, jak kończą. I jednym z kolejnych rodzajów mediacji, o których opowiem dzisiaj, to są mediacje rówieśnicze i szkolne. Otóż mediacje rówieśnicze i szkolne w zasadzie bardzo podobne, tyle tylko, że mediacje rówieśnicze, jeśli mówimy o mediacjach rówieśniczych, czyli o rozwiązywaniu problemów, sporów wśród młodzieży właśnie, to mamy na myśli mediacje rówieśnicze. Natomiast jeśli mówimy o środowisku szkolnym, a środowisku szkolne to nie tylko młodzież, ale również dyrekcja, pedagodzy, nauczyciele, rodzice i cała kadra. Wszystko to, co się dzieje w szkole, relacje, system powiązań i tak dalej. Jeśli w tej instytucji dzieją się jakieś problemy, to wtedy właśnie mówimy o mediacjach szkolnych. I w zakresie mediacji szkolnych możemy mówić o problemach pomiędzy dyrekcją a nauczycielami. Możemy mówić o problemach w zakresie o problemach pomiędzy nauczycielami a młodzieżą, o problemach na linii szkoła, czyli nie tylko jako instytucja, ale jako ludzie, którzy tam pracują, a rodzice. No i wreszcie również problemy na linii młodzież, uczniowie, a szkoła, a nauczyciel czy a dyrektor. Wtedy jest to szersze spektrum i mówimy, mamy do czynienia z mediacjami szkolnymi. Proszę Państwa, celem mediacji w zasadzie rówieśniczej, bo na tej się chcę dziś głównie skupić, ona jest jakby węższa nieco, dedykowana głównie młodzieży, młodzieży szkolnej, uczniom, jest pokazanie pola do rozmowy. Celem mediacji rówieśniczej jest nauczenie niejako młodzieży możliwości rozwiązywania problemów, wszelkich problemów, które się pojawiają w życiu szkolnym, w życiu klasowym.
Że można je rozwiązywać, te problemy bezkonfliktowo, nie bezkonfliktowo, bez użycia siły, pokojowo, bezpiecznie i w bardzo przyzwoity dla skonfliktowanych stron sposób. To jest taki cel w zasadzie nadrzędny. Trzeba też powiedzieć, że w szkole wśród młodzieży te konflikty zwykle dzieją się na bazie relacji i zachowań, jakie mają miejsca. Młodzież żyje swoim życiem, ma swoje problemy, a wiele z tych problemów dzieje się właśnie w zakresie takich różnych zachowań, nie zawsze akceptowanych przez drugą stronę, drugą osobę, bo też mieszkamy w różnych miejscach, mamy różne przyzwyczajenia i nawyki, wyrastamy w różnych środowiskach, jesteśmy uczeni różnych rzeczy i to powoduje, ta różnorodność nieraz powoduje, że rzeczywiście pojawiają się problemy. Mamy konflikty dotyczące na przykład rozwiązywania bójek w szkole, bo te się przecież też jak kiedyś, tak i dziś pojawiają. Zdarza się jakiś zabór mienia, na przykład jakaś kradzież czegoś, to też się pojawia w szkołach. Tacy jesteśmy, takie problemy się pojawiają, ale jest też już sfera, jest też już zakres problemów, które pojawiają się na tle na przykład pomówień w sferze takiej bardziej emocjonalnej i uczuć, gdzie ktoś o nas coś nieodpowiedniego, szkalującego nas napisze i bardzo nas to często boli. Tego rodzaju konflikty również pojawiają się w szkole. Oprócz tego mamy do czynienia z konfliktami bezpośrednimi i pośrednimi. Otóż konflikty bezpośrednie, mamy z nimi do czynienia, kiedy jeden uczeń bezpośrednio z drugim uczniem rzeczywiście nie potrafią się porozumieć, gdzieś tam się kłócą, są skonfliktowani i albo się kłócą i rzeczywiście dochodzi do eskalacji tego, jak mówiłam, potem pojawiają się jakieś bójki, jakieś rękoczyny, albo odwrotnie, kompletnie ze sobą nie rozumieją i mamy taką eskalację problemu milczącą. To jest problem bezpośredni, ale są też problemy pośrednie, gdzie na przykład dwóch kolegów namawia kogoś trzeciego, obmawia, namawia do zrobienia czegoś złego. Takie rzeczy się dzieją, działy kiedyś w przeszłości, tylko że o tym może nie zawsze mówiliśmy. Dzieją się i dziś i pewnie tak długo, jak długo będzie istniał człowiek i chodził do szkoły, te problemy pojawiały się będą. I chodzi o to, żeby poprzez mediację jak najlepiej móc zażegnać problem, rozwiązać problem, zażegnać konflikt. Proszę Państwa, może być w szkole powołany taki zespół szkolny, bym powiedziała, do spraw rozwiązywania konfliktów i właśnie taki mediacyjny. Może być w szkole ustanowiony wręcz mediator, Mediatorem może być i najlepiej wtedy, kiedy jest, musi to być osoba, która dobrze zna środowisko szkolne, która cieszy się, powiedziałabym, szacunkiem. Bardzo dobrze, jeśli jest to osoba wyłoniona spośród młodzieży. Czy to jest przewodniczący, czy zastępca, czy ktoś, nie wiem, ale ma to być osoba, która cieszy się zaufaniem w gronie młodzieży, bo to bardzo ważne. Powinna to być osoba, która stara się być obiektywna w wydawaniu wyroków. Nie jest stronnicza. Jak najbardziej powinna być obiektywna, bo gdzieś tam każdy z nas ma jakieś swoje przekonania i to jest też naturalne. Powinien to być po prostu najlepiej, jeśli jest to ktoś ze szkoły i może to być osoba niepełnoletnia. Tutaj nie mamy warunku ustalonego w kodeksie postępowania cywilnego w zakresie mediacji, gdzie mediatorem musi być osoba z pełną zdolnością do czynności prawnych. Tutaj akurat właśnie nie jest to konieczne i nie jest to potrzebne, więc może być to osoba młodociana, ale może to być również ustanowiony, wyłoniony w szkole na przykład nauczyciel, może być pedagog, psycholog, może być ktokolwiek inny, ktoś, kto chętnie podejmie się pomocy przy rozwiązywaniu różnorodnych konfliktów, które pojawiają się w szkole. Konfliktów, które mogą być, jak powiedziałam, na linii szkoła-nauczyciel, szkoła-rodzic, szkoła-uczeń, ale też pomiędzy samymi uczniami, co ma miejsce w zakresie mediacji <clears throat> rówieśniczych. A dyrektor w szkole może również ustanowić i zapisać to w statucie szkoły, że funkcjonuje na przykład zespół do spraw rozwiązywania problemów i ten zespół zajmuje się mediacjami, że akurat funkcjonuje stanowisko czy rola mediatora w szkole. To też się zdarza i jest to coraz bardziej popularna forma. No jak powiedziałam, że mediacje rówieśnicze, mediatorem rówieśniczym, w mediacji rówieśniczych może tak, w mediacjach rówieśniczych mediatorem może być osoba dorosła, ale wcale nie musi być. Ale może być też, jeszcze dodam, ktoś z zewnątrz, może to być nawet rodzic. Najważniejsze, żeby może jednak była to osoba, która choć trochę zna środowisko szkoły, bo też wiele rzeczy i spojrzenia na ogólną sytuację wtedy to nam wszystkim ułatwia. <clears throat> Uwaga, jedna informacja jest też istotna. Mogą być również w szkole, i to jest bardzo ważne, prowadzone mediacje karne w sprawie karnej. To znaczy, jeśli dzieją się rzeczy złe, jeśli mamy do czynienia z zaborem mienia, z kradzieżą, czy z innymi przypadkami i niedobrymi rzeczami, które gdzieś tam już mają swoje umocowanie również w kodeksie postępowania karnego, to także i tutaj są możliwe mediacje. Tyle tylko, że mediacje w zasadzie mają mieć taką formę, powiedziałabym, również otrzymania i uzyskania wsparcia i pomocy oraz pokazania odpowiedzialności młodzieży za podejmowane czyny. Że jednak są występki, są działania, za które młodzież naprawdę będzie odpowiadała i nie zawsze wszystko uchodzi nam płazem. Natomiast w mediacjach możemy pokazać, czy czujemy skruchę, czy rzeczywiście jakiś głupi wybryk miał być tylko wybrykiem, ale gdzieś tam się to wymknęło spod kontroli. Możemy o tym wszystkim porozmawiać i finalnie ta moc, że tak powiem, mediacji, ona ma również swoje odbicie potem gdzieś w wymierzanej ewentualnej karze, obniżonej, choćby z racji tego typu, że rzeczywiście ktoś czuje, na przykład mówi, że czuje skruchę i nie chciał, żeby wydarzyło się coś bardzo, bardzo, bardzo złego. I to też jest bardzo istotną rolą mediacji. Kto może być mediatorem? Bo to może też jest takie ciekawe. Kto może być mediatorem w szkole i w ogóle? Otóż mediator powinien być osobą otwartą na problemy, nie zamkniętą tylko w zakresie jakichś swoich rozwiązań. Mediator powinien być, jak powiedziałam, osobą komunikatywną. Powinien mieć, dobrze jeśli powinien, tak naprawdę powinien mieć takie poważanie, posłuch i zaufanie pozostałych kolegów i koleżanek. Powinna to być osoba taka naprawdę chętna do pomocy, osoba, która nie będzie stronnicza, do której jedna i druga strona w zasadzie w jakiś sposób czuje zaufanie i byłaby w stanie powierzyć jakieś informacje, z którymi po prostu jest nam trudno albo które trudno nam jest wyartykułować, a są potrzebne w wypadkach, które się czasem dzieją i nie są ciekawe w szkole. Oczywiście dyrektor jest zobowiązany w sytuacji, kiedy mówimy o występkach poważniejszych, powiadomić odpowiednie służby i kuratorium, i rodziców, i często policję, ale tak jak powiedziałam, mediacje karne, i o tym też pamiętajmy, są również możliwe do przeprowadzenia w szkole. Czemu mają służyć jeszcze mediacje w szkole? Otóż mediacje szkolne, rówieśnicze w ogóle, rówieśnicze, mają służyć głównie przeciwdziałaniu hejtowi. W tej chwili tego rodzaju problemy są chyba najważniejsze, najbardziej spotykane i z nimi mamy potężne problemy.
Więc mediacje rówieśnicze mają właśnie zapobiegać tego rodzaju problemom i też mają uczyć, jak już mówiłam wcześniej, odpowiedzialności młodzieży za popełniane przestępstwa i czyny, za wszelkiego rodzaju działania, które gdzieś tam ktoś robi. Może czasem, jak mówiłam, to miał być głupi dowcip, ale to nie jest głupi dowcip, jeśli my oczerniamy kogoś w internecie, bo dobrze Państwo, dobrze młodzieży wiecie, że w internecie nic nie ginie i to się bardzo szybko pączkuje i rośnie dalej. Więc każde jedno pomówienie, każde oczernianie kolegi i koleżanki, ono gdzieś tam zostawia ślad i to już nie jest fajne. Trudno jest z tego się zwykle oczyścić, a w drugą stronę są to często nieprawdziwe informacje, mówicie fake newsy i bardzo niedobrze, kiedy tego typu rzeczy są gdzieś zamieszczane. Myślę, że warto, żeby zanim ktokolwiek coś takiego zrobi, żeby po prostu pomyślał o tym i wziął na siebie odpowiedzialność, kiedy finalnie druga strona dowie się, kto takie rzeczy rozpowszechnia i dlaczego. Mediacje mają służyć zapobieganiu agresji wśród młodzieży, oczywiście. Mają służyć do osiągnięciu porozumienia, do pokazania, że istnieje możliwość dialogu i rozmawiania naprawdę na każdy niemal temat. Bez kłótni, bez agresji, bez przemocy fizycznej możemy porozmawiać i chciejmy porozmawiać zawsze ze sobą na każdy temat. Co wcale nie oznacza, że musimy mieć identyczne zdanie. Nie. Mamy prawo się różnić, mamy prawo do zupełnie obcych pomysłów, ale rozmawiajmy ze sobą na argumenty. Nie na przemoc fizyczną, bo to oznaczałoby, że się zgadzamy z prawem dżungli, i nie na jakąś taką przemoc emocjonalną, psychiczną. Każdy problem może być przedyskutowany, a konflikt zażegnany poprzez mediację. Generalnie w mediacjach chodzi o taką sprawiedliwość, powiedziałabym też naprawczą i o to, żeby zbudować dobre relacje, nawet między, często jeśli mówimy o problemie już karnym, nawet między ofiarą, osobą poszkodowaną, a oprawcą. Chodzi o to, żeby porozmawiać ze sobą, żeby wyjaśnić, żeby obie strony wiedziały, co było złe, a co dobre i w jaki sposób może to być, że tak powiem, naprawione. I jeszcze tylko powiem tak, że oczywiście o wszystkich tych problemach, jeśli nie ma mediacji rówieśniczych, czy nie ma mediatora w szkole, możecie Państwo również zgłosić się do nieodpłatnych punktów pomocy obywatelskiej albo nieodpłatnych punktów pomocy prawnej, bo też o tym chyba mało kto jeszcze wie, a warto o tym powiedzieć, że istnieją takie punkty. Nie wiem do końca, jak wygląda sprawa czasu, bo wiem, że tam zbyt wiele czasu może nie być. Natomiast niezależnie od tych punktów zawsze możecie Państwo pójść nawet z mediacją rówieśniczą, z mediacją szkolną, po prostu do mediatora, do osoby, która się tym zajmuje i życzę nam wszystkim, żeby problemów nie było, ale to jest tylko życzeniowe. Natomiast bardzo bym sobie życzyła, żebyście Państwo, jeśli macie problemy, jeśli są jakiekolwiek wątpliwości, uwagi, to zwrócili się do mediatorów. Dziś już jest internet, są listy w sądach okręgowych, zawsze można w sądzie zapytać i na pewno znajdziecie Państwo kogoś, kto bardzo chętnie udzieli Wam pomocy, wsparcia i przeprowadzi dobrze proces mediacji. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia. Polecam piątek.